Pizza! Dzisiaj na kolację jemy pizzę. O, widzę, że już się tutaj poczęstowałyście.
Kocham pizzę. Mega dobra.
No, pomyślałam, że po wszystkich akcjach, które nam się ostatnio zadziały, pizza jest po prostu najlepsza.
Pizza pyszna jest.
Dzisiaj na kolację jemy sobie pizzę, nie będę dzisiaj nic gotować. Korzystamy po prostu z tego, że jesteśmy wszystkie razem bezpieczne w domu. Co? Wiadomości! Poczekajcie, zaczynają się jakieś wiadomości, spójrzmy, o tej porze to dziwne bardzo. Mamy dla Was smakowitą wiadomość prosto z serca miasta. Już dziś wieczorem wielkie otwarcie nowej letniej restauracji w samym centrum. A teraz najlepsze. Dla pierwszych gości przygotowano wyjątkową niespodziankę. Pierwsze dziesięć takosów zupełnie za darmo. Nie przegapcie tej okazji. Pyszne jedzenie, letnia atmosfera i świetna zabawa. Wszystko to czeka na Was już dziś wieczorem. Do zobaczenia na miejscu. Słyszałyście to?
Nowa restauracja? Takosy? Mniam!
O nie, Louis, spokojnie, spokojnie.
Szybko! Idziemy! Musimy tam iść! Chcę tam iść! Mama, mama, mama!
Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Zobaczcie, już jest wieczór, już się robi ciemno, nigdzie teraz nie idziemy. Chodź tu, Louis, nie, ja wiem, że ty kochasz takosy, ale nie idziemy nigdzie.
Biegiem!
Nie, żadnym biegiem. Zjadłyśmy już pizzę. Nie wolno już więcej. Zresztą nie zmieścicie już tego więcej do brzucha. Pękniecie mi tu szybciej, zanim zjecie jeszcze takosy. dziesięć takosów jeszcze darmowych dla pierwszych dziesięciu osób. Nie ma opcji, dzisiaj nie. Jutro rano pójdźmy.
Szybko, szybko, chodźmy. Dobrze wiesz, jak ja kocham takosy.
Dziś nie, jutro rano pójdziemy.
Bez sensu.
Louis, nie płacz.
No nie, dzisiaj.
Nie. Nie, dziewczyny, nie będziecie mi tutaj rządzić. Ja powiedziałam tak, to tak będzie. Nie możecie zresztą się tak napychać, to jest bardzo niezdrowe. Jutro rano pójdziemy.
To szybko spać.
Aha, cwanie. Louis chce iść szybko spać, żeby szybko nocka jej minęła i żeby rano po prostu mogła wstać szybciutko i sobie pójść po te darmowe takosy. Spokojnie, nie przejmujcie się. Do jutra rana i tak na pewno nie będzie tych darmowych takosów, więc spokojnie, ja po prostu za wszystko zapłacę. Będziecie chciały zjeść, to ja zapłacę. Tym się nie przejmujcie. Dla was nie zabraknie jedzenia.
Ale chodźmy spać. Czym szybciej, tym lepiej. No okej.
No, to dobranoc. Ja w takim razie gaszę telewizor. Tutaj gaszę ognisko i uwaga, światło, zamykam drzwi i zapraszam do spanka. Jutro rano idziemy na takosy i różne jakieś tam przysmaki, bo w tej restauracji widziałam, że będą jakieś różne inne rzeczy. Okej, to do spania.
Mam plan. Jestem bardzo głodna. Ja kocham takosy. Moje siostry śpią, a więc ja idę po takosy. Tylko muszę po cichu. Nikt się nie dowie. Wezmę hajs z szafki. Okej.
Którędy by tu najszybciej? Chyba tędy będzie najlepiej, ale muszę się zakraść. Oj, dobra, koniec zakradania. Biegnę, biegnę do centrum. Gdzie jest ta restauracja? Dajcie mi tą restaurację. Wow, faktycznie, to jest tam. Jak to ładnie wygląda. Ale są już jacyś ludzie. Ja chcę takosy, ja chcę takosy, dla mnie takosy. A jak ich nie dostanę po dobroci, to je sobie ukradnę. Oto tutaj są jacyś ludzie i oni już je jedzą. Takosy, takosy, takosy. Już mi język wisi. Ja chcę takosy. Jestem taka spragniona takosów. O, ludzie. O, fajnie. Nie będę tu sama. Hmm, muszę zobaczyć, czy jest czysto. Nie ma mamy, nie ma sióstr. One zawsze przeszkadzają w takich rzeczach. Chyba droga wolna. Więcej dla mnie, ale nie będę płacić. Zakradnę się od tyłu. Idę, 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 idę. Ja chcę takosy. Więcej takosów. A, wystarczy powiedzieć takosy i ja już jestem. Patrzcie, ile takosów.
Hmm?
O nie, chyba mnie ktoś zobaczył. To chyba kucharz tego miejsca. Ma pysznego takosa w ręce.
Widzę cię.
Upsi.
Chcesz takosy?
Takosy? Ktoś powiedział takosy? Oczywiście, że tak. Hm, skubany. Może jeszcze raz spróbuję? Próba numer dwa. Mam mopa. Potem go pobiję.
To chyba z widy. Już za dużo klientów.
O i kolejny takosik. Kolejny. Dobra, biorę mopa. A masz, a masz.
Niepotrzebnie mnie atakowała. To był mój plan. Przecież ja chciałem, żeby oni zjedli więcej i więcej, bo to jedzenie jest zatrute. I teraz będą wiecznie głodni i aż będą chcieli jeść ludzi.
Jakie kwaśne niedobre. Co się dzieje z tymi takosami? Zawsze mi smakują. Pankejki? Mam zjeść pankejki? Woda, dobre, ale daj wodę. Jeszcze jednak takosika.
Proszę, woda.
Dziwna woda.
The next day.
Dzieci, już jest rano, możemy iść na wasze takosy i inne jakieś pyszne rzeczy z tej nowej restauracji. Ale czekajcie, wiadomości. Uwaga, mieszkańcy miasta, to nie jest zapowiedź, to ostrzeżenie. Nowo otwarta letnia restauracja w centrum okazała się pułapką. Kucharz, który miał serwować darmowe takosy, celowo zatruł jedzenie. Nie wiemy, co dokładnie tam było, ale ci, którzy spróbowali, zmieniają się. Ich ciała są zdeformowane, ich głos brzmi nieludzko i co najgorsze, odczuwają głód, którego nie można zaspokoić, chyba że ludzkim mięsem.
Te istoty chodzą już po ulicach, są szybkie, bezwzględne i głodne. Prosimy, natychmiast wróćcie do domów, zamknijcie drzwi, zasuńcie okna, zabarykadujcie się. Nie wpuszczajcie nikogo, nawet jeśli błaga, nawet jeśli mówi, że potrzebuje pomocy. Oni potrafią naśladować ludzkie głosy. To nie jest czas na bohaterstwo, to czas, by przetrwać. Nie wychodźcie, nie jedźcie nic, co pochodzi z tej restauracji i nie dajcie się złapać. Co? Nie wolno tam iść! Oni są źli! Z nimi coś się stało! Ale poczekajcie. O nie! Ja tam rozpoznaję Louis. Louis się wymknęła pewnie w nocy z domu i poszła na te takosy. I jak to się wydarzyło, że ja tego nie dopilnowałam? Czy ja... Dlaczego ja nie pomyślałam, że ona będzie chciała wyjść z domu po takosy? Przecież jak ona słyszy takosy, to po prostu już wariuje. Nigdzie nie idziemy. Nie ma takiej opcji. Musimy jakoś uratować naszą Louis. Dlaczego ona się wymsknęła z tego domu? Ale na razie musimy zamknąć dom, bo jak wiedzieliście, w wiadomościach mówili, że trzeba zostać w domu najlepiej. Oni panują i w dzień, i w nocy. Musimy się zabarykadować. Tak, tak, dobrze to robicie, dobrze to robicie. Musimy się zabarykadować. Myślę, że zgaszę też światło, chociaż dużo to to raczej nie da, bo niestety, ale jest akurat teraz dzień. Chociaż nie, dobra, dużo dało. Ale teraz ja was nie widzę. Nie mogę gasić całkowicie światła. Dobra, poczekajcie, no nie mogę teraz zapalić. Zobaczę, czy garaż zamknięty. Okej, garaż zamknięty. Dobra, piękne barykady są, w porządku. Oni chyba nie nadchodzą. O nie, nadchodzą! Idą tu! Idą tu, idą tu! Zobaczcie, idą, idą, idą! Atakują, mają siekiery! Zobaczcie, oni mają wielkie brzuchy, jak oni w ogóle urośli od tego jedzenia. Macie pojęcie, ile oni musieli zjeść tego? To było przecież specjalnie zatrute jedzenie przez tego kucharza. Zobaczcie, oni chcą zjeść ludzi. Nie ma nikogo! Nie dzwonić! Myślę, że jak już się odezwałaś, to oni wiedzą, że jesteśmy. O nie, gasimy światło. Gasimy te światło. Co jest z tym włącznikiem? Mamma mia, ratunku, ratunku, ratunku. Muszę zgasić też ten ogień. Nie mogę. Nie, nie dobijajcie się. Nie dobijajcie się do domu. Nie dobijajcie się do domu. Może odpuszczą. Musimy siedzieć cicho. Uciekamy. Uciekamy stąd szybko, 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 szybko. Uciekamy stąd, uciekamy stąd do centrum, do centrum, tak, żeby nas po prostu tutaj nie zobaczyli. Szybko, szybko, szybko. Ciężkie są już te moje dzieci, a ja w klapkach samych. Patrzcie, jak zniszczone miasto. Spójrzcie na to, jak to wygląda. To wszystko oni zrobili, bo oni szukają po prostu jedzenia. Jacy oni są głodni. Okropnie to wygląda. Spójrzcie, a co tutaj jest? <gasps> To Louis. To Louis tu siedzi, patrzcie. O nie. Zobaczcie, jak ona wygląda. O, z nią jest coś nie tak. Spójrzcie, ta restauracja jest cała zniszczona, bo oni szukali już tego jedzenia. I tu są nawet kościotrupy. Tak, to jest Louis. To jest nasza Louis. Słuchajcie, musimy ją jakoś uratować. Musimy zrobić jakieś antidotum. Ale kto zrobi antidotum? Myślę, że jakiś doktor. Że jakiś doktor by się tutaj przydał. O nie, idą na... Idą, idą, idą na nas.
Szybko, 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 szybko do szpitala. Słuchajcie, może tam znajdziemy pomoc. No przecież tam są medycy, więc mam nadzieję, że ktoś tam zna takie antidotum właśnie na tę chorobę, na te zatrucie jakieś dziwne, więc musimy po prostu uratować naszą Louis i wszystkich innych ludzi. Dlatego zaciągniemy ich tutaj, uciekamy im, a oni po prostu pobiegną za nami i musimy złapać ich w jakieś klatki. Szybko, szykujcie klatki. Idą, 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 tu szukają nas. Patrzcie, ten doktor, ten doktor przyszedł. Szybko, tam ci wejdą. Niech oni wejdą. I klatka! Klatka na nich! Ha! I mamy was. I już jest po was. Dobra, złapaliśmy ich. Teraz dać im wszystkim antidotum. O nie, jeszcze Louis. Stój, Louis! Stój! Nie ruszaj się! Ty też jesteś chora. Szybko! Szybko, klatkę na ciebie! Jest! Louis też jest w klatce. Okej. Oni są teraz uwięzieni. Dokładnie, nie będzie teraz takosów. A co tutaj znalazłaś, Gucci? Jabłka? Jabłka tylko w szpitalu? Dziwne. Poczekaj, zobaczę, co tutaj jest w tym komputerze. Hej, tak się składa, że tutaj ktoś specjalnie zostawił te jabłka, bo to jest właśnie antidotum dla tych ludzi. Szybko, bierzemy te jabłka. Bierzemy jabłka dla tych ludzi. Masz, Louis. Louis, jedz. Teraz dla nich. Okej, tam już dają. Dobra, bierzemy teraz te. Dobra, teraz daję zielone jabłko. Zdrowe jedzenie po prostu dobrze działa na te niezdrowe jedzenie. Okej, dałam. Mam nadzieję, że się uleczą.
Nie, nie bierzcie tego.
Niech wezmą, niech wezmą, niech wezmą, niech wezmą. Zobaczcie. Wzięli, wzięli, wzięli. Wzięli i chyba się dziwnie czują. Upadli. Tak samo jak Louis. Gdzie jest Louis? <gasps> Louis już wyszła. Louis już jest zdrowa. Przerażona płacze. Hej, spójrzcie. Ta pani już jest normalna? I Teletubiś też? A, a, z, a z nimi? A z całą resztą? Co jest? O nie. Tylko ten kucharz jest zły i on nadal walczy. I przyjechała policja wyjaśnić go, bo jak widzicie, on jest jeszcze zły.
Pan kucharz zostaje aresztowany. Przyjechaliśmy po kucharza.
Musi ponieść swoje konsekwencje. Jest pan aresztowany.
Pan kucharz zostaje aresztowany. Nie!
A właśnie, że tak. I zobaczcie, trafia on za kratki. Dzięki temu nie będzie więcej takich sytuacji. Policja zawozi go już do więzienia i będzie siedział pewnie długo za kratkami. A wy, widzowie, uważajcie na jedzenie niewiadomego pochodzenia.